Hejka, pierwszy film z Grecji, właśnie wylądowałam w Atenach, czekam już sobie na metro i zaczynamy kolejny kontrakt. Zapraszam do śledzenia odcinków z Aten tym razem. Może nie będzie tak egzotycznie, ale postaram się, żeby było ciekawie. Ej, ale pogoda jest cudna, wyszłam z samolotu i po prostu tak czuć taką piękną wiosnę. I od razu sobie pomyślałam, to wow, jakie świeże powietrze i wzięłam taki głęboki wdech, bo porównując teraz z Krakowem, to słuchajcie, jest różnica. Czekam sobie na metro i chyba sobie trochę poczekam, bo jest niedziela i nie jeździ tak często na lotnisko. I jestem mega głodna i wcinam sobie polskie kabanoski. To jest to. To jest życie. Jestem już pod drzwiami mieszkania, gdzie mieszkałam właśnie ostatnio i teraz udało mi się dogadać z tym samym właścicielem i będę mieszkać sobie w tym samym miejscu, mieć swoje mieszkanie, tak jak właśnie za każdym razem w Grecji. I kurczę, fajnie jest wrócić do tego samego miejsca, bo poprzednim razem miałam inne mieszkanie, w ogóle miałam dwa różne mieszkania, więc w sumie już w Grecji miałam trzy mieszkania i tutaj teraz jakby powielam to ostatnie. Więc tak się cieszę i czuję się trochę w sumie jakbym wracała do domu, w sensie wiecie, do miejsca, które już kojarzę. No mega to jest fajne uczucie. I ta pogoda jeszcze, cudnie, naprawdę. Więc czekam sobie na tego właściciela, żeby mi dał klucze, rozliczę się z nim i... I jesteśmy. I zbieram się i lecę na casting od razu. Słuchajcie, niedziela i już casting. Przyjechał właśnie właściciel mieszkania, parkuje i idzie mi dać klucze. Cudnie. No i słuchajcie, tak wygląda moje greckie mieszkanko. Boże, tak dobrze być tutaj znowu. A najlepsze jest to, że ja po prostu serio czuję się tutaj, jakbym wróciła do domu, co jest niesamowite, niesamowicie przefajnym uczuciem. Naprawdę. Dobra, zbieram się na casting. Ej, słuchajcie, nie żeby coś, ale patrzcie. A kto zostawił tutaj minutkę? Rok temu ponad. Ale fajnie. Dla bliskich. Bo tu jest obok taki polski sklep i właśnie tam sobie kupiłam minutkę i też y, jedną taką zarąbistą y, zimową herbatkę i y, jak tylko będę miała czas, to pójdę do tego sklepu i pokażę Wam, jaka jest najlepsza zimowa herbata. Tylko uwaga, nie dostaniecie jej ani w Lidlu, ani w Biedrze. Trzeba po nią jechać na przykład do Makro, jak macie kartę, i w żadnym innym sklepie nie mam pojęcia, czy jest. A tutaj w Atenach, w malutkim polskim sklepie, moja ulubiona zimowa herbata była. Więc ja jestem szczęśliwa.
Dobra, pięć minut i lecę na casting. Bye! Kojarzę to miejsce, bo mieliśmy tu kiedyś pokaz, a tam właśnie są takie targi, jest niedziela i no. I tam był właśnie casting. O, tak to wygląda i cały właśnie budynek wokół jest ciuchami. Ej, no i słuchajcie, sklep, w którym zawsze robiłam zakupy, taki właśnie większy supermarket, obok mnie, zaraz obok mojej chaty, jest zamknięty i w sumie nie wiem, czy przez to, że jest niedziela, czy przez to, że jest jakiś remont. No i stwierdziłam, dobra, muszę znaleźć jakiś inny, chociaż jest mi to wybitnie nie na rękę, bo chciałam zrobić takie basic, większe zakupy, więc to jest raczej ciężkie i fajnie mieć to blisko domu. No i tak sobie łażę tu w kółko i tutaj właśnie był taki polski sklep, gdzie kupiłam właśnie tą minutkę, co wcześniej pokazywałam. I wbiłam w nawigację w Google, że sklepy spożywcze, żeby mi pokazał. No i poprowadził mnie do najbliższego, wchodzę, patrzę, pierwsze co mam przed oczami, przyprawa do żurku. <laughs> Więc przypadkiem trafiłam właśnie do tego polskiego sklepu i słuchajcie, kupiłam tymbarka i kupiłam kiełbasę. Więc przeżyjemy. Nie no, żartuję, idę szukać dalej. Nie no, patrzcie, nie wierzę, z polskiego sklepu trafiłam do... I pytanie, rosyjskiego, ukraińskiego czy jakiego? Dzień dobry, mamy dzisiaj poniedziałek, przyleciałam wczoraj i dzisiaj jest pierwszy dzień castingów. Mam siedem castingów dzisiaj, to jest dość dużo. I wyszłam z domu o dziewiątej, bo pierwszy casting mam o dziesiątej, jest czterdzieści minut dojazdu. E, I zobaczymy, o której skończę ten dzień castingowy, bo siedem to może być naprawdę dużo, może to potrwać te siedem osiem godzin, w zależności jak będą dojazdy, ale też z rozpiski nawet tak wynika, że ostatni mam o szesnastej, ale to się pewnie wszystko poprzesuwa przez dojazdy. Więc zobaczymy. No, po Chile jest to lekkie zderzenie z modelingową rzeczywistością, no ale mam nadzieję, że się szybko przyzwyczaję. Więc no, wzięłam już metro, czekam na autobus i lecimy! Wyszłam właśnie z castingu trzeciego czy czwartego, który był w agencji i to było dla marki, dla której już w ogóle pracowałam, więc fajnie widzieć znajome też twarze, które castingują, spoko. I moja agencja jest tuż pod Akropolem, więc w samym centrum. E, no i przy okazji zrobiliśmy polaroidy, mierzenie i No, wizytówki nagrane i tak dalej, więc trochę zeszło. E, dostałam zmianę e, castingowego dnia. Jeden przyszedł, jeden odszedł casting i lecimy dalej, bo zajęło to dosyć długo, a nie mam czasu. Więc śmigam na jeszcze cztery. Boże, jest godzina, nie wiem, piętnasta? Jeszcze cztery. Tak to wygląda. Tutaj są, widzicie, adresy. No i trzeba się w tym odnaleźć. Jedna kartka. Druga kartka i tam jest jeszcze trzecia.